Czy tani mikrofon krawatowy daje radę? Porównamy go dzisiaj z mikrofonem z iPhone'a, z przewodowych EarPodsów i z Beats, mikrofonem z Beats Fit Pro. Zapraszam do oglądania. A na początek szybki unboxing. W zestawie znajduje się puszek do wyciszania wiatru. Dwa mikrofony, które ładujemy przez kabel U S B C. Przejściówkę do starszych iPhone'ów. Sam przewód U S B C. Znajdziemy też przejściówkę do U S B do komputera. Klipy, którymi można przymocować sobie do bluzy na przykład. Sam odbiornik, który wpinamy do urządzenia, w którym chcemy nagrywać. No i to wszystko. A teraz test mikrofonu w cichym otoczeniu, mianowicie w samochodzie. Nie ma żadnego dźwięku z otoczenia. Test mikrofonu raz, dwa, trzy. Tak mnie słychać z iPhone'a trzynaście w dokładnie cichym otoczeniu, w samochodzie konkretnie. A tak mnie słychać z EarPodsów. Test mikrofonu raz, dwa, trzy. Tak mnie słychać w cichym otoczeniu z EarPodsów. Test mikrofonu raz, dwa, trzy. Minus jest taki, że to jak się rusza gdzieś, to na pewno trzeszczy. To jak gdzieś się kręcę głową, cokolwiek robię, poruszam się, to, to zawsze będzie trzeszczało. Prawdopodobnie to wszystko słychać. A teraz test z mikrofonu Beats Fit Pro. No i wcale nie, bo z nieznanej mi przyczyny dźwięk wciąż jest nagrywany z iPhone'a, więc musiałem dograć go oddzielnie na dyktafonie.
Test mikrofonu Beats Fit Pro. Ciche otoczenie, totalne ciche otoczenie. Tak mnie słychać z Beats Fit Pro.
No i na koniec test mikrofonu krawatowego. Test mikrofonu, raz, dwa, trzy. Mamy włączony noise cancelling. Wyłączam noise cancelling. Test mikrofonu krawatowego. Test mikrofonu krawatowego, raz, dwa, trzy. No minusem tego krawatu, tego mikrofonu jest to, że on albo mruga, jeżeli jest noise cancelling wyłączony, albo po prostu cały czas świeci, kiedy jest włączony. Czyli jakieś tam światełko rozpraszające może być. Test mikrofonu iPhone trzynaście, wietrzny dzień. Test mikrofonu, raz, dwa, trzy. Wieje taki dość silny wiatr. Umiarkowany bardziej. Test mikrofonu, raz, dwa, trzy.
Test mikrofonu ze słuchawek Apple EarPods. W ogóle zanim je rozplątałem, to zdążyłem w ręce zmarznąć. Jest wietrzny dzień. Dość chłodno. Teraz trochę mniejszy wiatr wieje, zaraz poczekamy. Będzie może silniejszy. Test mikrofonu, raz, dwa, trzy. Test mikrofonu, raz, dwa, trzy, wieje taki umiarkowany wiatr. Przyjdziemy się może kawałek pod wiatr. O, teraz wieje mocniej. Test mikrofonu, raz, dwa, trzy. Test mikrofonu, raz, dwa, trzy.
Test mikrofonu Beats Fit Pro. Test mikrofonu w wietrzny dzień. Test mikrofonu Beats Fit Pro. Test mikrofonu raz, dwa, trzy.
Teraz test mikrofonu krawatowego. Taniego krawatowego mikrofonu z, a z Amazona. Test mikrofonu, raz, dwa, trzy. Idę pod wiatr. Test mikrofonu, raz, dwa, trzy. Teraz mam z wiatrem, bokiem do wiatru. No i pod wiatr jest słaby aktualnie, o, trochę podwiewa nam już. Teraz wieje dość silny wiatr. Test mikrofonu. Raz, dwa, trzy. Tak mnie słychać z krawatowego mikrofonu. Taniego krawatowego mikrofonu pod wiatr. Tak bokiem, plecami do wiatru. Według mojej opinii yy, mikrofon z iPhone'a w cichym otoczeniu najlepiej się sprawuje, szczególnie że nagrywa w stereo. Słychać bardzo dobrze ten dźwięk stereo. Jednak jak jest wiatr, to ten krawatowy bardzo dobrze się spisuje, daje radę. Ten, ten puszek robi swoją robotę jednak.